Jeżeli masz blokadę przed mówieniem po angielsku, mam dla Ciebie jedyne rozwiązanie, jakiego potrzebujesz i nie musisz oglądać więcej rolek na ten temat. Jestem Laura, jestem językoznawczynią, ukończyłam filologię angielską i od ponad piętnastu lat pomagam ludziom zwalczać tę słynną blokadę językową. Użyję tu przykładu, który pomoże Ci lepiej zrozumieć, jak działa myślenie o mówieniu i o używaniu angielskiego, bo być może masz wszystko, czego potrzeba. I zazwyczaj, kiedy ludzie przychodzą do mnie właśnie z tym problemem, czyli jak przestać bać się mówić po angielsku, to wcale nie jest dlatego, że boją się, ponieważ ich gramatyka nie jest wystarczająco zaawansowana, czy nie mają wystarczająco mocno rozbudowanego słownictwa, bądź ich wymowa faktycznie jest taka, że aż każdy by się powstydził właśnie takiej wymowy. To wszystko w ogóle nie jest problemem. Zazwyczaj problem leży w głowie i w myśleniu o używaniu angielskiego, zwłaszcza jako osoba z Polski, zwłaszcza przy innych Polakach, ale przy native speakerach również to się zdarza. Weźmy jako przykład jeżdżenie samochodem. Zdałam prawko w dwa tysiące czternastym roku i prawie całość z tych dziesięciu lat, odkąd je mam, nie jeździłam samochodem. Więc oczywiście, że bałabym się w tym momencie wejść za kierownicę i prowadzić samochód. Oczywiście, że żeby pozbyć się tego strachu, najlepiej by było, żebym wykupiła jakieś lekcje. I tu jest różnica pomiędzy zupełnie innymi umiejętnościami i byciem w czymś dobrym, jak na przykład gotowanie, jeżdżenie samochodem, czy jakiekolwiek inne skille, versus mówienie po angielsku, ponieważ w mówieniu po angielsku my mamy doświadczenie wyniesione przede wszystkim z systemu szkolnictwa, a system szkolnictwa nie jest łaskawy dla osób, które boją się mówić i na tej podstawie są oceniane gorzej niż osoby, które nie boją się mówić. Więc tak naprawdę Twój strach nie wynika stąd, że jesteś zbyt mało kompetentny, kompetentna lub za mało umiesz słówek, bądź oglądanie tych wszystkich rolek pokazuje Ci, że masz jeszcze dużo przed sobą, jeżeli chcesz być na poziomie zaawansowanym. Tylko jeżeli ja w przykładzie jeżdżenia samochodem powiedziałabym, że idę na jazdy testowe, żeby sobie przypomnieć, jak to jest, i na tych jazdach przez trzy godziny patrzyłabym na instruktora, jak on to robi i myślałabym, że ja już dzięki temu samemu oglądaniu byłabym w stanie również prowadzić znowu samochód, no to każdy by mnie <laughs> wyśmiał i powiedziałby mi, że jestem w błędzie. I jednak na tym polega to, co prawdopodobnie wiele osób robi nie tak, że oglądamy te rolki na Instagramie, gdzie inni uczą nas słówek, struktur gramatycznych, wymowy, czegokolwiek, że słuchamy podcastów, że oglądamy filmy z napisami po angielsku. I to wszystko jest fajnie. Oglądanie tego i słuchanie tego i otaczanie się materiałami językowymi jest ekstra. Ale są dwie rzeczy, które Cię powstrzymują przed używaniem tego wszystkiego, czego się nauczysz. Po pierwsze, strach.
Przed wprowadzeniem tego w praktykę i po drugie, nie wprowadzanie tego w praktykę. Czyli tak naprawdę można wprowadzać te rzeczy, których się nauczymy, do naszej codzienności po angielsku, ale jeżeli ten problem leży głębiej, czyli tak jak na przykład ze mną, że ja się naprawdę boję trochę wejść za tą kierownicę, więc naprawdę to nie jest tak, że ja nie pamiętam, jak się jeździ i ty też. Nie jest tak, że nie pamiętasz tego, jak się mówi po angielsku, tylko po prostu minęło x czasu i się boisz. Ja to totalnie rozumiem i dlatego w moim podejściu, które jest całkowicie dogłębne i bardzo mocno sfokusowane na naszych osobistych różnych trudnościach i na naszych barierach w myśleniu, moje podejście skupia się na tym, żebyśmy zaadresowali korzeń całego problemu, the root of the issue, żebyśmy spojrzeli, czego się boisz, dlaczego się boisz i jak z tego wyjść. I jeżeli chcesz to ze mną zrobić dalej i głębiej, zapraszam Cię na darmowe siedmiodniowe wyzwanie Accent and Speaking Challenge, gdzie codziennie będziemy się zajmować nie tylko wymową po angielsku i mówieniem po angielsku i ćwiczeniami na mówienie, ale również ćwiczeniami na nasz mindset. Link do zapisów jest w opisie, zaczynamy siedemnastego lutego, a jeżeli chcesz więcej materiałów na temat mówienia po angielsku, używania angielskiego i zwalczania różnych blokad w naszej głowie, zostaw mi komentarz z tym, jaki masz problem po angielsku, a ja go rozwiążę w następnym filmiku, ok? Buziaki, widzimy się w challenge'u.